Witajcie w pierwszym podsumowaniu pierwszego tygodnia Europejskiej Ligi League of Legends, czyli European League Championship Series, na które będę mówił po polsku LCS. Zasiadając do oglądania meczów pierwszego tygodnia drugiej połowy czwartego sezonu LCS-u, oczekiwałem, że dostanę odpowiedzi na trzy zasadnicze pytania. Po pierwsze, czy Fnatic się jeszcze do czegoś nadaje? Czy Gambit poradzi sobie bez Alexa na środku? Po trzecie, czy Roccat nie spuchnie? I cóż, udało się znaleźć odpowiedzi na wszystkie te pytania. Prawie. Więc z Fnatikiem nadal nic nie wiadomo. Po czterech meczach zakończył tydzień z wynikiem dwie wygrane, dwie przegrane i mam wrażenie, że jedyną osobą, której się tam nadal chce grać, jest Rekkles, który bez względu na to, co by jego drużyna nie robiła, to jakoś uda mu się coś tam zrobić, albo przynajmniej nie będzie ginął jako AD carry slash strzelec. Jednym z najciekawszych meczów w wykonaniu Fnatica był ten, który przegrali przeciwko Alliance, gdzie Alliance w znakomity sposób wyłączyła Soaza z pierwszych 20 minut meczu. To naprawdę bardzo dobrze się oglądało, zwłaszcza że tak jak w zeszłym sezonie Alliance był dla mnie najgorszą drużyną do oglądania, tak teraz mam dziwną satysfakcję z patrzenia, jak Fnatic stacza się i stacza coraz bardziej w dół, w dół, w dół. Więc nawet zwycięstwo Alliance w meczu z nimi mnie uratowało, ale to było zwycięstwo w dobrym stylu. Gambit pozbawiony Alexa to była zagadka, bo jakby żaden z tych zawodników wchodzących w skład Gambit Gaming, a jeszcze wcześniej Moscow Five, byli popularni, tak? Ale nigdy nie byli mega gigantycznymi gwiazdami. Magia zaczynała się dziać dopiero wtedy, kiedy zaczynali działać razem. I przez te wszystkie lata odczuwałem wobec tego składu olbrzymią sympatię, po prostu im kibicowałem, bo się nie zmieniali, jeśli chodzi o skład, a ciągle coś dodawali, byli mocno nieprzewidywalni. No ale widać, to już było widać przez kilka ostatnich miesięcy, że to już trochę jest nie to samo, nie ma w nich tego ognia, no i fakt, że mając do wyboru grę w LCS-ie, a grę w drugiej lidze, Alex wolał grać w drugiej lidze, dobrze świadczy o tym, że w tej drużynie nie dzieje się zbyt dobrze. No i pytanie, co taka drużyna jak Gambit Gaming może ugrać bez środkowego, który był z nimi przez tyle lat ostatnio. Tak się stało, że zamiast Alexa jest Polak, Niko. I jak się można było spodziewać, w tak krótkim czasie nie da się wypracować komunikacji i synergii, ale myślę, że Nick w większości meczów dał radę, w sensie nie skompromitował się jako początkujący koleś, który dopiero teraz, w sensie początkujący w LCS-ie, bo wiadomo, że ma historię w zawodowym LoLu, więc się nie skompromitował, ale z drugiej strony Gambit zakończył ten tydzień z wynikiem jedna wygrana, trzy przegrane. I to było takie, że ta jedna wygrana, którą Gambit wymęczył, to było Jeden zły teamfight sprawił, że mecz się przeciągnął na następne 15 minut i to ledwo go wyciągnęli, więc widać, że jeszcze jest dużo z nimi do robienia i to było naprawdę ciężkie. No i pozostaje Roccat. Roccat w zeszłym roku mieliśmy nauczkę Mymu, który zakwalifikował się i w ciągu jednego sezonu przestali robić cokolwiek, w sensie mieli bardzo dobry pierwszy tydzień, a potem tylko w dół, w dół, w dół. Roccat już ich pobił, bo byli w lidze przez całe pół sezonu, no i teraz zaczynają drugie pół, więc przynajmniej przez cały sezon będą w niej. No i póki co jest dosyć tak sobie. Jedyne ich zwycięstwo było naprawdę pewnym zwycięstwem nad Gambitem, co nie najlepiej pokazuje. Wczorajszy mecz przeciwko Fnaticowi był jeden z najbardziej żenujących, jaki widziałem. W sensie jest coś w Roccacie, że oni mają... Są w stanie jest coś w Roccacie, że są w stanie wypracować sobie przewagę, a potem gdzieś w tej środkowo-późnej fazie meczu przestają wiedzieć, co robić. I to w meczu... Jest coś w Roccacie, że potrafią zdobyć przewagę, ale w tej środkowo późnej fazie meczu przestają trochę wiedzieć, co robić i to było ewidentnie widać w meczu z Fnatikiem, kiedy nagle po prostu zaczęli grać, jakby nie było w Overpow w drużynie. Overpow z mega odfarmioną Kayle był w drugim końcu mapy, a oni próbowali podejmować walkę z Roccatem, z Fnatikiem. Dlatego przegrali walkę o górny inhibitor, w sensie tam chyba stracili 3 czy 4 zawodników za nic i inhibitora nie zbili. I potem też dlatego stracili Barona, bo Kayle była na drugim końcu, nie była w stanie dojść i Soaz na szywanie był w stanie ją powstrzymać przed powrotem. Strasznie żenujący mecz, byłem taki, no wygracie to, wygracie to, och, nie wygrali. I ostatecznie Millennium jest na początku stawki razem z Alliance i SK. Spoko. Millennium grało bardzo pewnie, Alliance też i SK miało, w sumie z tej trójki SK grało jakoś tak powiedzmy najmniej pewniej, najmniej zdecydowanie, ale mimo to wygrywali, więc to się liczy. Copenhagen Wolves, no gra w trochę osłabionym składzie, bo mają dwójkę nowych zawodników, ale ten jeden mecz, w którym prawie wygrali z Alliance przy użyciu Yoricka w dżungli, był bardzo ciekawy, zwłaszcza w obecnej mecie, która zakłada, że przez pierwsze 10 minut nie ma fazy liniowej poza tym, co się dzieje na środku, więc Yorick, którego zadaniem nie było gankowanie, tylko bieganie za swoją drużyną po całej mapie, bardzo fajnie się w tym meczu sprawdził. Co prawda nie udało się dzięki niemu wygrać, ale no cóż. Interesujące jest także to, że przez zmiany w tym patchu powróciły wreszcie inwajdy. Ludzie wkradają się do dżungli przeciwnika, próbują coś ugrać, próbują coś zabić. Prawda jest jednak taka, że niestety te zmiany w wartości pierwszej krwi sprawiają, że jeżeli ktoś padnie przed drugą minutą, to właściwie nie ma to aż takiego znaczenia. Liczy się tylko to, ile czarów przywoływacza się uda spalić w trakcie invade'a, bo dzięki temu późniejszy gank może być lepszy.
No cóż, trudno. Szczerze powiedziawszy, w tym patchu League of Legends nie jest najbardziej ekscytującą grą na świecie. Mam wrażenie, że to, co się dzieje w fazie liniowej przez pierwsze 20 minut meczu, tak naprawdę nie ma znaczenia, bo drużyna jest w stanie strasznie łatwo odrobić dołek, w który się wkopała, odrobić straty i wszystko potem tak czy siak rozstrzyga się na około 40 minucie na tym jednej walce dookoła Barona. To jest średnio ekscytujące, no ale cóż poradzić. Dobra wiadomość jest taka, że już nie ma Renektona w każdym meczu. Teraz w każdym meczu jest Trundle i Shyvana. No, super. No i co? O Jinx już prawie zapomniano, natomiast przypominam sobie o Kog'Mawie. Dobre i to. Nadal problemem tej gry jest to, że w danym momencie ci zawodowi gracze chcą grać tylko trzema postaciami naraz i moim zdaniem są jakoś mało kombinują nad oryginalnością tych taktyk, no ale trudno, co poradzić. Więc to tyle w tym tygodniu. Następny odcinek powinien być za tydzień, jeśli mi się uda. Powinno się udać, bo w przyszłym tygodniu będą już normalne rozgrywki, a nie ten mega nużący Super Week, który trwa 3 dni dla jednej ligi i potem mecze się zlewają w jedno, a jeśli doda się do tego 3 mecze amerykańskiej ligi, to och, za dużo tego. Właśnie, co z amerykańską ligą? No tak czy siak oglądam te mecze, ale stwierdziłem, że warto się na początku skoncentrować tylko na jednej i tak czy siak zmusić do robienia jednego filmiku na tydzień, a nie dwóch. Więc jeśli wam się podobało, dajcie znak w komentarzach, a jeśli nie, to cóż, nie powstrzymam was, tak? Do następnego razu.